Jakbym była gatą, to bym cię otruł, przysięgam.
Nie no, supermoce dobre z Matim, chuj. Dobra.
Niedzielny odcinek z Dzinoldem w kościele. Uważaj. Jak puszczę Bona, to coś się wydarzy. O ty kurwa. Ja pierdolę, podkładka mi się skończyła.
Kurwa! Jakbym był nad tobą, to bym cię zajebał.
Jakbym tak zginął, to bym się już nie pokazał na Twitchu więcej. Na kopniaku bym zaczął streamować. Ja pierdolę. A jak ty nie masz strachu, to ten Kraków cię chyba, tak.
Nie, nie.
Pierdolę, jak ruszył do walki, kurwa, jak mnie ogłuszył. I byłem cały czas za tobą. Ja się zrespiłem na twoje plecy. Ja pierdolę. Co?
Nie bój się, maleńki.
Oj! Nie. Nie.
Mateusz sprawdza się kąty.
Nie, no wiesz co, po tobie to się nie spodziewałem takiego czegoś.
Bo ja miałem ogłuszenie i chciałem, żebyś <laughs> zaczął kłaść pakę, ja bym...
A co to jest to ogłuszenie, kur...
No, że nie słyszysz przez 10 sekund moich kroków, bomby, nic.
Za poprzedni miesiąc walczy jak było?
Ja ci wybiegam na na pełnej.
Hej, Dzinold. Na, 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 na. My znamy twoje sztuczki. Na, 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 na. Hej, Dzinold.
Nie biegaj tak głośno, bo to wszystko słychać, Mateusz.
O, mówię, zapomniałem, że masz słuchawki najlepszej firmy. Dobra, powiem ci tak, zaczynasz mnie wkurwiać na tym kościele. Ty lubisz takie małe dziwko. Co wymyślisz, kurwa? Kurwa! Jeba! Kurwa!
Ci zajebał bułę.
<laughs>
Kurwa ty. Ej, a ile ty miałeś życia?
Ja wiem, jeszcze mi 100 coś zostało. Ale
Kurwa, a ja mówię, jak ty nie giniesz, mówię, kosuję cię, kurwa.
Ale wykupiłeś mi 254 aż z tego kałacha, ty w chuj. Już się bałem, że ginę. No jak przy 400 HP ja miałem. O kurwa mać! To już... Nie no. Dobra. Kurwa, gościu, to oczywiście wygrywasz. Co masz? O ty kurwo, za ten cię łamie. Za ten palak też. Ej, co ty miałeś, że ty mi tak wyjebałeś?
Nic.
Jak? Ja miałem 500 HP i mi w ułamku sekundy zajebałeś 400 HP.
Nic. A, mnożnik.
To, co ja teraz zrobiłem, to się gorzej tego nie dało zjebać. Miałem WH i chciałem spierdalać. I kurwa biegłem w ścianę. Ja cię cały czas widziałem przez ścianę, śmieciu. Ja pierdolę. Co ja zrobiłem? Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GeForce Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który od niedawna daje aż 10% więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Do wygrania skiny o łącznej wartości 8000 zł. Jedyne, co musicie zrobić, to doładować konto na GeForce Skins z kodem PAGO za przynajmniej 10 zł i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie. Ej, dobra. A jak ci się mapa podoba?
Fajna, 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 bo taka ciasna, ja wolę takie ciasne.
No, to nie tylko mapy.
Ale jestem pałą.
Nie, dobra, jeb cię pies, ty skurwa jebana. No już mi przestaje mi się podobać teraz ta mapa.
Ale to chyba mapa CT mocna ogólnie.
Ty, w sumie dobre pytanie.
No nie no, CT w chuj.
No skąd ty wiesz, no? Już wkurwiony byłem, że wybiegłeś na mnie.
Ja pierdolę.
Ale było spotkanie kondonów, co? Co on ma kurwa WH? Czy ma jakiegoś radar haka, kurwa? Ej, czemu on się na mnie patrzy? Ej, on ma WH, śmieć. Ma radar haka, kurwa, jebana. <laughs> Co ty robisz?
Właśnie kurwa nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ej, ma radar haka.
Kurwa nie widzę w ogóle.
Co jest?
Gdzieś kampisz kurwa.
A ja pierdolę.
Kapnąłem się, że też masz WH.
Ale kurwa, już tak w połowie rundy mówię, ty kurwa, co on tak się patrzy, jebana kurwa.
Bo... <laughs>
<laughs> Mówię, co on się tak patrzy na mnie? Mówię, chyba ma WH ty do widzów. Ej, dobra. Jebany kurwa katol. Skurwysyn, no. Ale w ogóle jak mnie rozjebałeś na tym WH, no.
Ej!
Nie pierdol! Na dwóch niewitkach się zablokowaliśmy.
Ja mówię, o chuj chodzi?
Nie! Ej, jakie tu się odkurzają rzeczy na tych supermocach dzisiaj. Z Peworem nigdy tak nie miałem, po prostu dwa dzbany chyba. Ej, pierwszy raz miałem dwie niewidki i się zablokowaliśmy w tym samym miejscu.
Ej, ty kur...
O nie! A no, zgrałem z Peworem?
Ej, ty jesteś kurwa dla mnie, kurwa.
<laughs> Kesik oszaleje!
Nie no, supermoce dobre z Matim w chuj.
Co masz? O ty kurwa, coś masz. Dziw kombinuję. Widzowie, widzicie to? Skurwysyn.
No ty masz pewnie WH, jak tak pierdolisz.
No clip, niewidka, co ty możesz mieć? O! Kurwa mać, się przestraszyłem. Co, jak? Co ty miałeś?
Nic.
O...
Zaszedłem cię po prostu, bo widziałem u góry jak jesteś i przeszedłem na łoku pod spodem i przeszedłem ci na plecy po prostu tylko.
Co
No.
Jakim chujem ty się teleportowałeś?
A jak kurwa, no możesz się teleport na plecy wroga, nie możesz, by nie znaleziono bezpiecznej pozycji do teleportu.
<laughs> A, bo ja miałem to samo, ja się teleportowałem na twoje plecy
A ja się na twoje chyba.
Ty... Albo byłem tak przy ścianie, że się nie mogłeś teleportować, bo nie było miejsca.
Kurwa, to mi się w ogóle paki nie opłaca kłaść. O kur...
Ja pierdolę, no WH miał, aj ty dziw... A on ma cały czas to WH, kurwa. No ile można?
Izak Poro, Izak Bieni.
Nie no, ile można? On tym WH? Turniej streamerów 1 na 1 na supermocach, no. O ja pierdolę. O kurwa mać. O ja pierdolę. Ale teraz dałem ciała. Ja nie mogę, jak jest ciężki wynik, to widzisz, jak ja strzelam, mi ręce mrozi. Ale jakbyś mnie zglokował, to bym już wyszedł i się nigdy nie odezwał chyba.
O kur... Oj, niewidzialność na koniec. To już masz przejebane.
Nie pierdol.
To już nie ma sensu ogólnie. Ej, ty jesteś pedofilem jebanym. Rozumiesz?
<laughs>
Jesteś pedofilem i tyle.
Zeusik długi był, czy nie na robotę?
O kurwa, czekaj. Nie było MP overtime? Wiesz, co miałem? Teleport na twoje plecy i ci rozbroiłem. A słyszałeś, że broję?
Słyszałem.
Ale chyba się zdziwiłeś, kurwa. Ja się zdziwiłem, bo ja chciałem cię zabić, teleportowałem się na twoje... Jak zobaczyłem, co mam, teleportowałem się na twoje plecy i nagle jestem, kurwa, w smoku i paka podłożona. I mówię, kurwa, co robić? Chwyciłem ją.
Dawaj jeszcze raz to.
Dobra mapka, nie?
Dobra, dobra, ona jest dobra.
Dobra.
Fajna do kombinatorki.
Nie no, coś ma. Ale ci wykupiłem.
Ty.
Mówię, może wychylę, bo się tak go boję, zaczynam się go bać, kurwa. Co masz? O, jaka kurwa. O, jaka kurwa. Wyjeb ty. Nie! Jak? Ej, WH miałeś znowu. Ty kurwa! Niemożliwe! Nie! Niemożliwe! Ej, niemożliwe, kurwa! Ile razy WH? Ej, to jest jakiś troll Kesika na bank. Płaciłeś mu coś?
Nie.
Kurwa, coś jest nie tak. Nie no, jaka kurwa. Ja...
Wiedziałem, ej, ej, mówię, on zagrał jak to co ja, mówię, jak chuj.
<laughs> No...
No nie, kurwa, ty mnie wyjebałeś w ogóle. Ej, mówię, jak chuj grałeś to co ja, mówię, 100% ta kurwa gra to co ja.
Ale sprawdziłeś, zrobiłeś to, co ja teraz robię. Zamiast sprawdzić dokładnie, to się popatrzyłeś i odwróciłeś. A ja kurwa, człowieku, mnie zblokowałeś, nie? Ja się nie mogłem ruszać. Co tam?
Jakieś kur... Pali mi się coś, kurwa.
<laughs> Co to było? Z dupy ci leciał ogień jakiś, kurwa.
No właśnie nie wiem, no.
Co ty miałeś? Ja jestem rozjebany. Ja mam radar z wrogami.
Ej, co? Ej! WH miałeś? Nie, jesteś radar, ja też miałem radar.
Radar. Ej, a ja się sam oślepiłem, kurwa, rozumiesz?
Ja pierdolę.
Jakbyś wybiegł od razu, jak ja się zarzuciłem tego flesza, to byś mnie najebał. A wybuchowe naboje ja miałem. Pasę blisko. Dlatego tak leciał ogień.
Nie no, to jest mistrzostwo świata, co ty grasz, powiem ci.
Oj!
Kurwa, ile miałeś HP?
300 coś, ty.
Ja pierdolę.
Ej, jak się przestraszyłem.
Wierzę.
Jak ja jestem strachliwy dzisiaj, kurwa. Ty tak na mnie działasz, może to ty mnie tak na mnie działasz, ty. Oj, dzinold, oj, dzinold, oj, dzinold. Co jest?
Ale sobie biegasz wokół mnie.
Niewidkę ma. O, skurwysyn.
O, ale sobie biegasz. Debilu, na chuj strzelasz.
No niewidkę masz. Dobra. To ja nie wiem, gdzie ty byłeś, kurwo.
Na respie stałem. Jak tylko słyszałem, że zapierdalasz do mnie, to się schowałem na respie. I mówię, muszę cię kurwa trollować, bo...
Nie, nie. No i dobra, żeby ty... Patrz, czy ten berserk zadziała teraz.
Ej, nie, nie, nie.
Co miałeś?
Natychmiastowe zabicie, klik zabicie po trafieniu.
O ja pierdolę, to bolą najgorzej. Ci dam, kurwo, ogłuszenie.
No nie.
<laughs> A, musi paczkę podłożyć. WH ma znowu, czy co?
Nie.
Jaka kurwa! Ale ty jesteś... Jakbym była gatą, to bym cię otruł, przysięgam.
Ona mi kiedyś napisała, że mnie otruje, jak mi zrobi jeden.
No wiem, że gadaliśmy o tym. Propsowałem ją akurat za to.
Ale cię ograłem na mózg.
No.
Jeb cię, kurwa, ty bita jeb...
Smok <laughs> Smok vision jakiś miałeś, że tam ze smoczana żadałeś?
Szmato! Nie, dałem smoga, żeby sobie przeskoczyć przez okno i żeby sobie potańczyć w nim.
O, berserka, Kesik. Kurwa, ja to rzucam.
Oj, Mateusz.
<laughs> Jak szedł, kurwa, tam pewny siebie, co ty? Co ty wpadłeś w furię jakąś?
Widzowie, ja go pobiję, jak go zobaczę na PGA.
Tak? Co mi O ty, to teraz kurwa przesadziłeś za to, co powiedziałeś. To żeś kurwa teraz... Teraz mnie wkurwiłeś, no i teraz się baw, kurwa. Teraz się kurwa baw za to PGA.
O.
Jakbym wiedział, że tak to blisko kładziesz, to bym cię kurwa zjechał.
Ale miałeś speedhacka. Miałeś dobrą moc ogólnie na to, żeby się zemścić.
Dobrą miałem moc.
Ja bym cię tak kurwa ograł tą repliką. Ja bym cię tak kurwa ograł nią, nie? Żeś tylko kurwa z tych pleców nie wychodził.
Szkere, szkere, szkere. Eś.
<laughs>
Eś, kesz, kesz, kesz.
Odpierdala mu.
Kesz, kesz, kesz.
To on jest egzorcysta w kościele.
Szkere, Szkere, kesz, kesz, szkere, szkere. Kesz, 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 kesz. Pipciuś. Esz, kesz, kesz, kesz.
Co on kurwa ma WH jakieś? Ty kurwa z WH, jak masz WH znowu, to nie gram z tobą więcej. Przysięgam kurwa. No nie, to jest na bank kurwa busta dostałeś jakiegoś. No tak myślałem, że będziesz fejkował. Wyje ci za to teraz. No frajerek fuj. Nie. Nie, nie!
Keskę w meskę im, eskę w meskę im, ryszki, szyszki, szyszki, to król Albanii.
Kuraka mi wyłączył, no!
O kurde, Agata.
O, co przyszła?
O kurde.
A się przestraszył.
Fu, jak usłyszałem, że tupcze, to człowieku.
Nie, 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 nie.
To król Albanii.
Nie, dobra.
Jak słyszałem, jak pintami stukam po podłodze, tylko poczułem. Mówię, jest koniec.
Ale nie wyszła.
Weszła, weszła, no wiesz się, kurwa, zamknij. <laughs>
<laughs> Wyobraź się tak respi za tobą, jak ja na supermocach teraz.
O Jezu.
I cię dotyka.
A wallhack dziwka miała jana, wallhack miała, mówię, co za psina zapierdolona. Ja pierdolę.
<laughs>
Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago.